Najczęstsze problemy, z którymi zgłaszają się do Pani rodzice nastolatków korzystających z mediów społecznościowych.
Po pierwsze, mam takie wrażenie, że jak przychodzą rodzice nastolatków, to oni często widzą większy problem z tym, że dziecko siedzi w telefonie tak zwanie, tak? I ono cały czas jest w tym telefonie, więc to jest trochę problem. Natomiast faktycznie duży procent tego czasu, jaki dzieciaki spędzają w tak zwanym telefonie, to są media społecznościowe. I często zanim zostanie zidentyfikowany problem używania, no, w sumie szkodliwego mediów społecznościowych, to pojawiają się takie rzeczy jak depresja, lęk społeczny, tak? Problemy w nauce, problemy w koncentracji. To są rzeczy, z którymi często dzieci przychodzą, po czym okazuje się, że gdzieś tam w źródłowych przyczynach znajduje się właśnie nadmierne korzystanie z mediów społecznościowych.